Zwykły człowiek przechadza się po rynku, gdy nagle.
Jest, jesteś winien mafii złota. Masz ostatni dzień na spłacenie długów.
Zwykły człowiek postanawia ukryć się w piwnicy czyjegoś domu, aby uniknąć konsekwencji, ale okazuje się, że to dom króla smoków.
Czy co, moja córko? Ja wiem, że szkoły są tylko dla smoków, ale to nie znaczy, że masz być głupia. Rozumiesz? Wyna... Nie odzywaj się do mnie, młoda damo! Wynajmę ci nauczyciela, żebyś nie była taka głupia, jak niektóre babki. W piwnicy zaląkł się nieproszony gość. Zapytacie, królu, co powinniśmy z nim zrobić? Otóż odpowiem wam. Powinniśmy go...
Królu złoty, a może... A może byśmy go tak...
Powinniśmy go stracić!
Tak, panie.
Król nakazał nam go wziąć żywego, więc postarajmy się tę akcję przeprowadzić bez zbędnych ofiar.
Tak. Mamy go nie zabijać.
Ja otwieram, ty wbijasz z granatem, ty wbijasz z tarczą, klamka, potem ty go związujesz.
Tak jest. Dobra.
Trzy, cztery.
Flashbang!
Na ziemię!
Na ziemię!
Na ziemię!
Na ziemię!
Psie! Na ziemię!
Na ziemię! Na ziemię!
Na ziemię, związuj go!
Na ziemię! Związać, związać go!
Na ziemię!
Na ziemię!
Rozkazy króla muszą zostać wypełnione!
Nie wierć się!
Człowieku, zostajesz skazany za zdradę narodu i spiskowanie wobec króla. Czy jakieś ostatnie słowa?
Król zawsze dostaje to, co chce.